Właśnie znajdujemy się w ciągniku sześć R nowej generacji i mamy wyświetlacz czterdzieści sześć zero zero, na którym oczywiście sterujemy też funkcjami prasowijarki, przez to, że jest ona w pełni kompatybilna z funkcją ISOBUS. A więc strona pracy, która została dla niej stworzona, to właśnie funkcje prasowijarki plus dodatkowo hydraulika, tak abyśmy widzieli, co dzieje się i w jakiej pozycji jest nasz podbieracz, czy jest w pozycji pływającej. Jest oczywiście również prędkość tylnego wałka odbioru mocy i prędkość naszego ciągnika. To, co widzimy tutaj, to od lewej strony włączony tryb automatyczny owijania siatką, załączone dwa zestawy noży, a więc w tym przypadku wszystkie dwadzieścia pięć noży jest tutaj załączone. Bardzo łatwo możemy przejść do zakładki sterowania właśnie nożami i podłogą. W tym przypadku przechodzę, wszystko świeci się na zielono, mogę sobie wybrać, którą funkcją tutaj mam sterować lub też wszystkimi tymi podzespołami. W tym przypadku opuścić podłogę, rozłączyć dwa zestawy noży, albo na przykład teraz tylko i wyłącznie podnieść podłogę, co też jest tutaj możliwe, tak jak widzimy, albo załączyć z powrotem całość. Wracając do strony, widzimy, że te dwa zestawy noży są włączone. Układ smarowania, który zapaliłby się tutaj na czarno, jeśli byłby aktywny po włączeniu wałka odbioru mocy, siedemdziesiąt procent zgniotu, ustawiona średnica beli na metr trzydzieści pięć, licznik bel, który też możemy zapisywać do dziesięciu klientów, do dziesięciu pól na każdym z tych klientów, prędkość wyładunku, tryb wyładunku, czyli mówimy o trybie ręcznym, trybie automatycznym, trybie Next Mode, czyli tym najbardziej dla nas tutaj oczekiwanym, jeśli mamy stawiacz do bel, tryb, który umożliwia wyładunek beli na postoju, ale dopiero wtedy, kiedy już kolejna bela w komorze prasowania owija się siatką, czyli zbieramy materiał, bela owinęła się na owijarce i czeka do momentu, aż zatrzymamy się i będziemy owijać siatką kolejną belę, albo tryb dublowania bel, który właśnie jest aktywny tylko i wyłącznie podczas wyłączonej, wyłączonego układu owijania. W tym przypadku widzimy, że jesteśmy w trybie ręcznym oraz możemy przełączyć się tutaj na tryb automatyczny. Możemy przełączyć się na drugą stronę, gdzie możemy sterować oświetleniem, klapą, ramionami owijającymi. Możemy sterować również stołem transportowym, czy właśnie włączyć pozycję serwisową do noży. W tym przypadku najłatwiejszy dostęp tutaj do tych, do tych noży. Co jeszcze ciekawego, to przechodzenie i między innymi włączanie alarmu, który sygnalizuje nam już blisko wypełnienia komory prasowania, sam zgniot, ale też bardzo istotne, czyli automatyczne smarowanie, które w tym przypadku mówimy o tym, że jest to smarowanie wszystkich łożysk komory prasowania cztery minuty co piętnaście minut i możemy też to wywołać ręcznie, a więc w przypadku mycia prasowijarki czy zimowania prasowijarki też możemy takie coś wywołać w stu procentach ręcznie. Sam tryb serwisowania noży, po jego włączeniu musimy zaakceptować ruch prasowijarki, rozłączyć naszą podłogę oraz noże i następnie prasowijarka sama przestawia się do układu, w którym to wejście do prasy, do prasowijarki będzie możliwie najprostsze i dla nas najłatwiejsze. Na wyświetlaczu widzimy oczywiście również samą pozycję stołu oraz również to, co dzieje się w komorze prasowania, czy jest to już blisko wypełnienia, czy bela owija się siatką. Oczywiście może też owijać się folią, też taki układ jest dostępny. Oraz również to, co istotne, to przejście do drugiej strony pracy, gdzie już mamy właśnie ustawianie układu owijania z włączaniem lub wyłączaniem właśnie ramion owijarki, czy wybieramy owijanie sianokiszonki, czy zbiór na przykład słomy. No i oczywiście kamera, w tym przypadku kamera na tył, na stawiacz do bel. Natomiast oczywiście możemy tutaj też zaoferować kamerę, która będzie pokazywała układ owijania razem z całym pakietem oświetlenia, czyli oświetlenie tam, gdzie y, znajduje się siatka, oświetlenie bocznych klap oraz również oświetlenie robocze, które jest zamocowane do góry przy ramionach owijania. Stawiacz do bel to również bardzo istotny element tej prasy. Po pierwsze, może on oczywiście te bele stawiać z dodatkowo gumą, która tutaj jest zamontowana, tak aby nie przebić beli na przykład podczas zbioru lucerny, gdzie rzeczywiście to ściernisko może być agresywne, ale stawiacz do bel, który też w trybie automatycznym on będzie się chował i rozkładał, a więc przejazd pomiędzy polami w tym przypadku nie stanowi żadnego problemu, bo nie wymaga żadnego wychodzenia i składania czy rozkładania stawiacza do bel.
Prasoowijarki John Deere to nie tylko maszyny do zbioru mokrych materiałów. Pamiętajmy o tym, że po pierwsze, czy to w przypadku tej stałokomorowej prasy, ale szczególnie w przypadku zmiennokomorowych pras, czyli C cztery pięć jeden R, C cztery sześć jeden R, jest możliwość oczywiście zbierania również materiałów suchych typu słoma, siano. Wtedy możemy pracować również w trybie dublowania bel, a więc zostawiać za każdym razem po dwie bele obok siebie na polu, co też usprawni zdecydowanie, y, potem transport tych beli. A więc nie tylko praca podczas, y, zbioru traw, ale również praca w tych, y, suchych materiałach. Przede wszystkim, co warto tutaj zapamiętać, to właśnie wysokowydajny układ podawania tego materiału z największym rotorem na rynku, to komora prasowania, która umożliwia wysoki zgniot tego materiału i stół transportowy oraz magazyn do folii, który jest sterowany w pełni hydraulicznie. A więc można powiedzieć finalnie połączenie, które umożliwia bardzo wydajną pracę zarówno w sianokiszonce, jak i w suchych materiałach.